Wpusty podłogowe z suchym zasyfonowaniem Primus. Suchy syfon Primus, konstrukcyjnie jest to bardzo proste urządzenie. Tutaj mamy schemat działania. W momencie, kiedy w syfonie mamy wodę, górny element syfonu unosi się na wodzie. Wraz z ubytkiem tej wody ten element opada, aż do całkowitego zamknięcia wypływu zapachu z wpustu. Te syfony oczywiście są przeznaczone do zastosowania wewnątrz budynku, natomiast jest to bardzo ciekawe rozwiązanie do wszelkiego typu, umówmy się w cudzysłowie, toalet publicznych, czy generalnie obiektów. Zasada jest bardzo prosta. W dzisiejszych czasach tak naprawdę do mycia podłogi używamy już też tylko mopów. Nie mamy pływającej wody, więc uzupełnianie wody w tych syfonach tak naprawdę wymuszone jest właśnie naszym nosem. Kiedy poczujemy, że te zapachy zaczynają się wydostawać, wtedy wpadamy na pomysł, że trzeba uzupełnić wodę w syfonach. W tym przypadku takiej konieczności nie ma, bo pada, zamyka nam wypływ zapachów z wpustu. Oczywiście ten syfon jest dostępny w bardzo szerokiej gamie wpustów. Tutaj mamy wersje mniejsze 310, 510 NPR. Wszystkie wpusty, które mają oznaczenie PR, oznaczają właśnie suchy syfon Primus. Ale jest on również dostępny w większej serii 3100, 5100. Tutaj proszę zwrócić uwagę, mamy już przepływy 48 litrów na minutę. Zasada jest dokładnie taka sama, natomiast różni się to tylko rozmiarem. Marcin, jeżeli możesz podaj, tam jest ten większy też z tyłu.
No, zasada jest ta sama, tylko kawałek
Zasada jest dokładnie taka sama, on po prostu tylko rozmiarem się różni. Jako ciekawostkę, ten element u dołu, który widać, to jest nic innego jak łapacz włosów. Zdarza się, że instalatorzy wpadają na pomysł, że po usunięciu tego przepływ będzie większy. My nie zalecamy usuwania. Ten dolny element, taki biały, pod spodem, jakby pan spojrzał. O, to jest łapacz włosów.
To jest ściągalne po prostu.
Nie zalecamy usuwania tego, bo on służy naprawdę do wyłapywania włosów i działa.
Wyjął.
Tutaj mamy wpust HL90PR, tutaj akurat mamy w wersji 3000. Wysokość zabudowy korpusu wpustu to 57 mm. Nasada minimalną wysokość zabudowy ma 12 mm, co łącznie daje nam 69 mm całkowitą wysokość zabudowy tego wpustu w wersji z suchym syfonem.